Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Spotkania z Książką. Moja dzisiejsza gościni, Katarzyna Kielecka, w pewnym momencie swojego życia zdecydowała się postawić na marzenia i bardzo dobrze. Została pisarką. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wydała swoją debiutancką powieść Sedno życia, a w dwa tysiące dwudziestym piątym wydaje już dwudziestą. No, muszę przyznać, że przez te kilka lat z przytupem weszła Pani na rynek wydawniczy i zyskała dużą popularność. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Pani drodze twórczej, ale przede wszystkim o najnowszych powieściach, które są tutaj z nami. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Muszę zapytać o to, bo rozmawiałyśmy już kilkakrotnie o tym, jak to się stało, że zdecydowała się Pani zostać pisarką, w ogóle żeby zaistnieć, tak? Żeby zacząć pisać książki, które będą miały swoich odbiorców, bo zazwyczaj jest tak, że no, debiutujący pisarze mają próby literackie ze sobą, ale do szuflady. W Pani przypadku też tak było.
No też tak było, bo chyba nie da się tego uniknąć, yy, zwłaszcza że pierwsze próby literackie miałam jeszcze jako dziecko i to takie intensywne, bardzo dużo jako dziecko pisałam, jako, jako nastolatka, więc no to musiało sobie poczekać, musiało dojrzeć. Ja też musiałam dojrzeć do takiej odwagi, bo to też jest ważne, żeby dotrzeć do takiego momentu z tym swoim pisaniem, żeby śmiało wyjść z tym do ludzi, nie, nie bać się krytyki, nie bać się odmów, nie bać się pukać do zamkniętych drzwi, więc to, to też taka dojrzałość nie tylko literacka jest potrzebna, ale po prostu dojrzałość życiowa, dokładnie tak.
Taka życiowa. A długo zbierała się Pani na odwagę, żeby zapukać do jakichś wydawniczych drzwi?
Od momentu, kiedy napisałam pierwszą powieść, to, to tak, bo prawie dwa lata minęły. Moje przyjaciółki, które były po lekturze, cały czas mówiły, żebym wysyłała, rozsyłała tę, tę powieść do wydawców, a nie, ja się bałam. Myślałam, że sobie z tym nie poradzę, że nie poradzę sobie nawet z samym tym zaprezentowaniem z siebie, bo to jest bardzo trudne, bo w dzisiejszych czasach tak naprawdę pisarz, myślę, że w ogóle każdy twórca musi być nie tylko twórcą, ale musi być marketingowcem, musi być sprzedawcą samego siebie. I to jest dla niektórych nie do przeskoczenia. I albo się do tego dorośnie, albo nie, no potrzeba jest na to czasu.
Ja tak jeszcze zapytałam o te początki. Wiedziałam, że one już w latach młodzieńczych miały gdzieś tam swoje korzenie, dlatego że trochę nawiązuję do powieści, która wywarła na mnie ogromne wrażenie, Niewidzialna dziewczyna. To jest powieść, która już ukazała się kilka miesięcy temu, natomiast kiedy umawiałyśmy się na ten wywiad, otrzymałam ją do lektury I tak sobie myślę, żeby napisać taką powieść, to czy to jest taki moment, kiedy człowiek trochę wraca do tych lat nastoletnich, bo tutaj główna bohaterka Ofelia jest trzynastolatką, która przeżywa no, bardzo trudne chwile i ukrywa się za taką swoją niewidzialnością, żeby przetrwać, żeby przeżyć.
Generalnie wiek nastoletni nie jest łatwy dla nikogo i myślę, że kto, kto z nas by nie sięgnął w tył swoją pamięcią, to znalazłby mnóstwo takich momentów, kiedy chciał być niewidzialny, kiedy chciał się ukryć przed, czy przed rodziną, czy przed rówieśnikami. Gdzieś tam się każdy z nas zetknął z, z przemocą albo z jakąś taką agresją, no niekoniecznie fizyczną, ale chociażby psychiczną, nawet w szkole. I y, każdy z nas doświadczył w jakimś tam ułamku tego, czego doświadcza bohaterka. Y, no jej życie jest ekstremalnie trudne. Y, żeby, żeby zbudować taką postać, no to sporo trzeba się y, i tak nagłowić, nabudować sobie w głowie y, tego, w jaki sposób ona może myśleć, funkcjonować. No trochę trzeba też mieć wiedzy psychologicznej, świadomości tego, jak, jak rozwija się psychika dziecka, no i trochę doświadczenia kontaktu też z takimi dziećmi. No nie da się tego ukryć, bez tego trudno jest zbudować prawdziwą postać.
A korzysta Pani ze swoich doświadczeń, no właśnie takich nastoletnich, bo tak jak Pani powiedziała, no każdy z nas dorosłych był tym nastolatkiem, chociaż dzisiejsze czasy, a te, które były te kilkanaście, kilkanaście lat temu, <laughs> tak jest, no to jednak y, ogromna przepaść, mam takie wrażenie, prawda?
Powiedzmy, że kilkanaście, tak. No jest inaczej, ale ta samotność młodego człowieka jest chyba podobna. I te potrzeby, które bardzo często są niezaspokojone albo dlatego, że otoczenie zawodzi, albo dlatego, że ten nastolatek sam nie dopuszcza do siebie tego otoczenia. Ta samotność też jest podobna. No, mamy inne warunki, mamy, no, no żyjemy w, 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 te, w tej codzienności takiej innej.
Mamy, mam wrażenie, że nawet mamy więcej tej samotności, paradoksalnie, będąc otoczonym tymi telefonami, internetem, kiedy nie ma już takiej mocnej potrzeby takiego bezpośredniego kontaktu, prawda?
Tak, i to też stwarza takie zagrożenie, że łatwiej jest ukryć pewne rzeczy, bo dzieci nie muszą tyle rozmawiać, nie, nie mają potrzeby tyle mówić, tyle, nie, nie, nie powstaje tyle okazji, przy których może się wydać, że coś jest nie tak, na przykład w domu. Chociażby ten kontakt, jaki w tej chwili mają rodzice ze szkołą, jest nieco inny niż był lata temu, bo mnóstwo spraw załatwia chociażby Librus.
Tak.
I Jakby nawet oczekiwania szkoły wobec rodziców są chyba mniejsze. Mam wrażenie, że, że, że te, powiedzmy, to pokolenie czy dwa pokolenia temu rodzice bardziej się angażowali. Oczywiście nie wszyscy, tak, bo tutaj no, generalizując można kogoś skrzywdzić, ale, ale ogólnie rodzice chyba angażowali się mocniej w to życie szkoły. Po prostu byli mniej zajęci, mniej rzeczy obciągało ich po prostu od tych dzieci.
No właśnie, ten permanentny brak czasu, on też w jakiś sposób dotyka główną bohaterkę, to znaczy czasu, której, które, który tak naprawdę nie jest jej poświęcany, prawda? I ona jest taka bardzo zagubiona, stara się walczyć z codziennością. Chyba tak mi się wydaje, że to jest jeszcze trudniejsze zadanie podstawione przed nią niż przed dorosłym, bo ona tak naprawdę stara się być dorosła, no ale nie ma jeszcze narzędzi do tego, żeby postępować jak dorosła, nie jest pełnoletnia, a bardzo dużo dźwiga na swoich plecach.
No to stawianie jej w roli dorosłej osoby bardzo mocno obciąża jej psychikę.
Tak.
I ona z jednej strony wchodzi te, w tę rolę, ona chce z niej, ona nawet nie potrafi z niej wyjść, ona przyjmuje rolę opiekuna własnej matki nawet, prawda? I to też jest taki częsty proces, który zachodzi w podobnych rodzinach, tak? Jeżeli rodzice nie są w stanie spełnić tych swoich funkcji wychowawczych z różnych powodów, to często dzieci zaczynają pełnić funkcje wychowawcze wobec rodziców czy opiekuńcze. I to jest tragedia tych dzieci, bo one potem dźwigają ten ciężar, przecież to nie spływa po nich, to gdzieś się w nich odkłada i, i, i ma swoje konsekwencje i ma swoje konsekwencje również u tej, u, u tej bohaterki.
Oczywiście no nie możemy spoilerować, więc zachęcamy, kto jeszcze nie czytał Niewidzialnej dziewczyny, natomiast ona jest kontynuacją powieści Obca kobieta.
No nie.
Tylko że tak jak rozmawiałyśmy jeszcze przed nagraniem, obie książki można czytać, no niekoniecznie jedna po drugiej, to są samodzielne powieści.
To są osobne historie i one mają inne główne bohaterki. Natomiast y, świat Niewidzialnej dziewczyny wyrasta z uniwersum, w którym toczy się Obca kobieta i niektóre postacie się rzeczywiście powielają, tylko te, które powiedzmy w pierwszym tomie są na pierwszym planie, w drugim tomie już się chowają na plan dalszy.
No to ja muszę zapytać jeszcze o tą warstwę psychologiczną, bo Pani powieści bardzo często dotykają takich trudnych tematów, tematów tabu, y, jakichś y, y, takich problemów, z którymi borykamy się na co dzień, a które gdzieś tam są zamiatane pod dywan. Jak wygląda praca nad taką książką? No bo z jednej strony Pani jako osoba, która na pewno też rozmawia z ludźmi, Wiele ma do powiedzenia jako dorosły człowiek, natomiast no jednak czasem warto się pokusić o jakąś pomoc. Czy korzysta Pani z pomocy specjalistów, pisząc dane książki?
Tak, ja bardzo często konsultuję ze specjalistami w danej dziedzinie, specjalistami, którzy dotykają jakoś danego problemu.
Mhm.
Często, często konsultuję, często sięgam oczywiście też po literaturę fachową. Akurat psychologia jest taką dziedziną, która jest mi bardzo bliska, jest, jest takim moim konikiem. No dużo też jej liznęłam na studiach, studiując pedagogikę specjalną.
No właśnie, przecież Pani jest, no właśnie, Pani jest pedagogiem z wykształcenia.
Tak, więc tu jakby od strony dzieci, tak, jest, no to, je, to nawet ta taka wrażliwość na problemy dziecięce, mimo że nie pracuję w zawodzie, we mnie została i ta umiejętność, powiedzmy, wchodzenia w buty dzieci i, i, i szukania jakichś prawidłowości w ich zachowaniach, tak, żeby moje, moi bohaterowie, którzy są fikcyjni, myśleli, postępowali, reagowali w taki sposób, w jaki potencjalnie dziecko w takiej sytuacji mogłoby zareagować. Oczywiście to nie są zawsze takie proste schematy, bo, bo dzieci nie działają schematycznie, ale chodzi o to, żeby to się mieściło w jakichś y, takich szerokich ramach normy psychologicznej, czy, czy czegoś, co, co jest naturalne dla dziecka. Więc tu no zdecydowanie literatura fachowa też mi często pomaga. Pomagają mi też różnego rodzaju artykuły, reportaże, sięganie do prawdziwych historii dzieci. Ja dużo takich rzeczy czytam, dużo taki radar mam nastawiony na, na tego typu historie, bo to nie o to chodzi, żeby potem je odzwierciedlać, ale żeby czerpać z nich jakieś elementy, które uwiarygodnią moją fikcyjną historię.
A czasem bywa tak, że to są historie Pani bliskie, czy raczej stara się Pani tutaj postawić taką granicę, że gdzieś komuś wśród znajomych wydarzyło się coś i potem no, gdzieś w książce możemy o tym czytać.
No to jest, się bardzo często zdarza, tylko nigdy nie są to całe te historie.
Mhm.
To są na przykład pojedyncze sceny albo pojedyncze wątki, które sobie wykorzystuję z, z, z otoczenia, z tego, co usłyszałam, co ktoś mi powiedział.
Czy nie jeden do jednego? Mhm.
A czasem, czasem przychodzą do mnie ludzie, przychodzą do mnie nawet czytelnicy w bibliotekach, na przykład po spotkaniach i mówią: opowiem Pani ciekawą historię, może się Pani przydać do książki. I, i czasem to mi się rzeczywiście przydaje, jako taki pojedynczy wątek, czy, czy jako uzupełnienie, jako dodanie jakiejś tam właśnie na przykład głębi do czegoś, co sobie wymyśliłam.
Mhm.
I to jest bardzo cenne. A najcenniejsze dla mnie jest to, że przy, przy, przy Niewidzialnej dziewczynie to mi się zdarza naprawdę regularnie. Nie ma tygodnia, żebym nie dostała takiej wiadomości od czytelników, którzy piszą, że napisałam o ich życiu, że czytają tak, jakby czytali o swoim dzieciństwie.
Mhm.
Nawet nie o to chodzi, że wydarzenia krok po kroku są takie, no bo to nie jest możliwe, ale ich emocje, ich lęki, ich reakcje, ich marzenia, to jest odzwierciedlone w książce. I dla mnie to jest takie potwierdzenie, że, że dobrze wykonałam swoją pracę, że to, co napisałam, jest prawdziwe, nawet jeśli jest fikcją.
Mhm. No tak, to zdecydowanie jest komplement. Jest Pani bardzo dobrą obserwatorką rzeczywistości, a z drugiej strony no to taka smutna diagnoza, prawda, naszego społeczeństwa, która pokazuje, że jesteśmy samotni w tłumie. Trochę tak jest.
No tak, i myślę, że niezależnie od tego, jakie są te nasze rodziny, bo w przypadku y, tu Felki w książce, no ta jej rodzina jest mocno dys-, dysfunkcyjna, natomiast no, zdarzają się i rodziny wysoko funkcjonujące, w której ta samotność dzieci y, no też aż krzyczy. Y, właśnie przez brak czasu, o którym wspominałyśmy.
No chyba w dzisiejszych czasach znowu te wysoko funkcjonujące mają jeszcze większy problem z tą samotnością, bo rodzice walczą o przetrwanie albo po prostu są zajęci karierą. Dzieci, wydawałoby się, że z nimi jest wszystko dobrze, dobrze się uczą, mają znajomych, a tak naprawdę gdzieś tam w sercu jest taka duża dziura niezałatana przez miłość.
No ja myślę, myślę, że my wszyscy popełniamy ten błąd od czasu do czasu. Jedni są bardziej świadomi, inni mniej, ale no, ale pokutuje takie przekonanie, że zdążymy, że, że to dziecko jest cały czas przy nas, ono jest zawsze chętne i zdążymy z nim zadbać o tą relację z nim. A to dzieciństwo tak szybko ucieka i potem jest bardzo, bardzo, bardzo trudno to zalepić.
No właśnie, myślę, że naprawdę takie książki otwierają oczy, bo to nie jest rodzaj poradnika, który czytamy, który w jakiś sposób nas poprowadzi, ale często wydaje mi się, że właśnie takie historie, czasem nawet fikcyjne, ale które uruchamiają w nas pewne emocje, mogą zmienić styl życia albo chociażby podejście do naszych dzieci albo do codziennych obowiązków.
No ja myślę, że to jest jedna z takich najsilniejszych um, zalet takiej, to, to, to jest, to jest siła, to jest moc literatury obyczajowej, bo ona oczywiście ma nieść rozrywkę i to jest jej podstawowa funkcja, no bo jest to beletrystyka, ale ona oprócz tej rozrywki właśnie powinna nieść jakąś prawdę o życiu, jakąś refleksję, jakieś odniesienie do samego siebie i wtedy, wtedy oprócz tej funkcji rozrywkowej po prostu może też w jakiś sposób ubogacać czytelnika i po prostu mieć sens.
No, tak zdecydowanie jest. To przejdźmy teraz do nowości, takiej świeżutkiej powieści, która, jak rozumiem, kończy trylogię, bo mamy trzy książki, trzy krotki i ona miała premierę W październiku, we wrześniu.
We wrześniu, pod koniec, ale na, na samej końcówce września.
No to teraz ja muszę oddać Pani głos, ponieważ ja książki nie czytałam, troszeczkę poczytałam o serii. Tutaj będzie dużo rozrywki, dużo śmiechu, bo <laughs> czytałam recenzje i czytelnicy, czytelniczki za każdym razem wyrażają się tak samo, że jest ubaw. <laughs>
No ubaw, bo takie było założenie. To jest ym, taki wyjątek w, w, w całej mojej twórczości. Bo, bo o żadnej innej mojej książce nie mogę powiedzieć, że to jest czysta komedia. O tej trylogii jak najbardziej. I ona w zasadzie powstała dla żartu. Pierwszy tom powstał dla żartu. Ja sobie wymyśliłam wtedy, że na początku, że napiszę jedną scenę taką, w której umieszczę pra- prawdziwe postacie, bo ta książ- te książki opierają się na prawdziwych postaciach. Napisałam taką scenę, w której ja i moje dwie przyjaciółki świętujemy moje sześćdziesiąte urodziny. Przesunęłam nas w czasie i w związku z tymi sześćdziesięcioma urodzinami, z przejściem na emeryturę, postanawiamy ruszyć w podróż życia.
Mhm.
I wysłałam to tym moim przyjaciółkom, żeby się pośmiały, bo, bo, bo żartowałam sobie tam i z siebie, i z nich. I myślałam, pośmiejemy się i na tym się skończy. A dziewczyny mówią, pisz dalej. No więc napisałam tę powieść. Wydawca przyjął ją bardzo pozytywnie, mimo że jakby była inna niż cała reszta moich książek. I nadal myślałam, że to będzie taki żart dla nas, dla nas, dla naszych rodzin, które tu występują, dla naszych mężów.
No tak, że każdy będzie mógł się odnaleźć w tej książce.
Że to my po prostu będziemy mieć świetną zabawę z tej mojej wizji takich szalonych sześćdziesięcioletnich pań, które sobie dogryzają, żartują, są, są niedoskonałe, są, są takie pełne, pełne wad, które ym, tylko budzą sympatię do nich, y, w, wkręcają się ciągle w jakieś problemy, ciągle, ciągle coś się dzieje jakby poza nimi i ym, muszą nadążać za tą rzeczywistością. No ale że to będzie żart. A okazało się, że ta książka bardzo się spodobała czytelnikom, że czytelnicy potrzebują właśnie takich lektur. Mało tego, bardzo pozytywnie czytelnicy odebrali tę taką formę przedstawienia no, kobiet już dojrzałych, świeżo upieczonych emerytek.
Mhm.
Właśnie to, że one nie są ani nobliwe, ani poważne, ani nawet nie są rozsądne, że są szalone i odnajdują się w tym osoby w tym wieku, piszą do mnie, że tak, tak, my właśnie tacy jesteśmy i, i właśnie tak macie o nas pisać, a nie jak o, o, o poważnych osobach. I odnajdują się w tym młodsi, którzy mówią, że chcemy tacy być, jak dojdziemy do tego wieku. Także myślę, że to jest świetna zabawa dla każdego, niezależnie od tego, ile ma lat, no bo każdy tę sześćdziesiątkę kiedyś skończy, jeżeli będzie miał szczęście oczywiście.
No zdecydowanie, tak jak też Pani opowiadała, to tak sobie też pomyślałam, że Część osób, które mają przed sobą jeszcze te sześćdziesiąte urodziny, mogłyby zamarzyć sobie właśnie takich przygód.
Otóż to.
No bo też może troszeczkę znowu, to jest najtrudniejsza część, nie możemy za dużo zdradzać, no ale panie za każdym razem podróżują, prawda?
Tak, za każdym razem, w każdym tomie ruszają w jakąś podróż i to nie jest tajemnica, to możemy powiedzieć. Te podróże powodują mnóstwo problemów, bo, bo to zawsze im wychodzi zupełnie inaczej niż one sobie zaplanowały.
To są takie babskie wypady.
To są babskie wypady, chociaż w tym trzecim tomie nie jadą same, we wcześniejszych tomach rzeczywiście w takim zdecydowanie babskim towarzystwie, ale podróżują sobie po Europie, rozrabiają w tej Europie i jednocześnie tak bardzo mocno osadzają się, utwierdzają się w swojej przyjaźni, bo one się przyjaźnią od liceum, więc to jest już mnóstwo lat. I tu też pokazują taką, um, taką lojalność, taką odwagę do mówienia sobie właśnie nawzajem, że, że nie wiem, powinnaś coś zrobić z tą swoją na przykład cechą, czy z takim zachowaniem. One nie boją się wytykać sobie swoich wad, a jednocześnie w pełni akceptują tę, powiedzmy, krytykę z drugiej strony, bo po prostu się kochają, po prostu są sobie bliskie i są taką, no ja, ja lubię mówić, że ta, te książki to jest apoteoza przyjaźni. Rzeczywiście pokazuje, jak, jak przyjaźń powinna wyglądać, dojrzała przyjaźń.
Mhm.
I tu znowu mam takie, uwielbiam informacje zwrotne od czytelników, bo one są naprawdę mądre i głębokie. One mówią o wartości książki. Czytelnicy często mówią, chciałabym, chciałbym mieć takie przyjaciółki i chcą wiedzieć, czy my we trzy naprawdę przyjaźnimy się dokładnie tak, czy mamy to, czego podczas lektury, powiedzmy, no, no, zazdroszczą w tym pozytywnym sensie bohaterkom. Tak?
Inspirują się, o.
Inspirują, tak, chciałyby, powiedzmy, o swoje relacje zadbać tak, żeby one właśnie wyglądały w ten sposób, albo żeby dojrzały do tego momentu.
Mhm. Mhm. Czyli też takie pytania, co zrobić, żeby ta przyjaźń właśnie tak wyglądała.
No właśnie, no to też jest książka o akceptacji, po prostu o akceptacji siebie nawzajem.
<laughs> Ja muszę też zapytać, to tak mi przyszło teraz na świeżo i na gorąco. Bywało tak, że na spotkaniu autorskim pojawiły się też pierwowzory, przyjaciółki. <laughs>
Oczywiście, oczywiście dziewczyny często bywają na moich spotkaniach autorskich. Mało tego, zdarza się, że prowadzą takie spotkania, więc tu one są bardzo, one są bardzo mocno zaangażowane w całą moją twórczość, bo to są moje pierwsze czytelniczki, więc one każdą książkę, każdy, każdy tekst jako pierwsze poznają.
Wiedzą, o co zapytać.
One ze mną też dyskutują o fabule w trakcie jej powstawania. Jak potrzebuję coś sobie z kimś omówić, to z nimi. Więc Przy tym cyklu tym bardziej są obok. Ja zawsze powtarzam, że to są nasze książki, a nie moje, że te trzy są wspólne, że to jest też taki prezent dla nas, dla naszych rodzin, bo nasi mężowie, tak jak mówiłam, tutaj są. Tu jest wnuczka na przykład jednej z nas, która w tej chwili chodzi do drugiej klasy szkoły podstawowej, a w książce jest studentką. I ona jest bardzo dumna z tego i mówi, że ona jest czwartą trzykrotką i wszystkim opowiada, że właśnie ona studiuje psychologię w książce. I dla niej, dla niej, dla, dla małego dziecka to jest ogromne przeżycie, istnienie samo tej książki, to, że tam są jej rodzice, że jest jej babcia, dziadek. No więc to jest taka wartość dla nas prywatna, ale jednocześnie jest odbierana bardzo przez czytelników. Teraz jak było spotkanie premierowe właśnie z tą trzecią, z tym, tego, przy, przy okazji tego trzeciego tomu, to przyjechała na tę premierę moja redaktorka z Poznania. I pierwszy raz spotkała się z częścią, z częścią bohaterów i mówi, że weszła na salę, no było mnóstwo ludzi i ona wyłowiła wzrokiem właśnie męża jednej z trzykrotek, przyszła do mnie i mówi, słuchaj, to jest on, bo opisałaś go dokładnie tak, że to musi być on. No i oczywiście był on. Więc to są takie też, no to jest i zabawne, a z drugiej strony bardzo przyjemne dla czytelnika, bo się zderza z bohaterem, nawet jeśli ten bohater jest odrobinę młodszy, no to tylko tak jak mówię, kwestia czasu, a, a jednocześnie no, widzi, że to jest prawdziwe i zaczyna wierzyć w to, co jest w książce, zaczyna się zastanawiać, które z tych mm, historii, które z tych scen, y, zwłaszcza tych zabawnych, nam się naprawdę przydarzyło, a bardzo dużo rzeczywiście y, przeżyliśmy z tego, całą rodziną, jedną, drugą, trzecią.
Mhm. Mhm.
Bardzo dużo tych, y, tych drobnych scen y, po prostu jest wzięte z naszych wspomnień.
To taka fajna zabawa z czytelnikiem, też wyobrażam sobie dla autorki.
Tak. No tak, tak, bo to jest takie, takie zgadywanie, czy to rzeczywiście one zrobiły, czy, czy tutaj to już jest, to już, to już jest fikcja, nie? To, to, ta, ta, ta granica jest płynna, my się czasem same zaczynamy zastanawiać, bo ja już się gubię i się zaczynam zastanawiać, gdzie, gdzie jakby przeciągnęłam strunę, a, a gdzie to się faktycznie zdarzyło, szczególnie w, przy tym trzecim tomie tego jest dużo, ponieważ przy poprzednich ja korzystałam z podróży, które już jakby miałam za sobą. A przy trzecim tomie my specjalnie pojechaliśmy w podróż po wątki do książki. Więc to, co się działo, ja sobie notowałam, zbierałam je w głowie i sobie zapisywałam, jak było trzeba i, i różne rzeczy, które no, ci moi bohaterowie mówili, różne rzeczy, które nam się przydarzyły i ona jest tak mocno sprzężona z tym, z tą naszą podróżą, z naszym wyjazdem, że rzeczywiście tam jest łatwo zatrzeć tę, tę granicę. Oczywiście jest fikcja, są fikcyjne postacie Moje przyjaciółki bardzo intensywnie to tłumaczą w posłowiu, bo nie chcą, żeby tam... Yy,
Ktoś coś im zarzucił.
yy, tak, bo tak, tak, to no mocno sobie tam jeżdżę po nas trzech. Ale, ale to oczywiście żart, tak? One, one się na to wszystko zgodziły. Ale, ale to jakby tak mocno siedzi w nas, że nie ma takiej możliwości, żebyśmy my tę podróż zapomniały, albo żeby to się zatarło dzięki tej książce.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwa zapraszamy na spotkanie autorskie, wszystkie spotkania autorskie z panią Katarzyną Kielecką.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.